Witam, kochani, serdecznie, chwała Jezusowi Chrystusowi. Uświęcenie, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Czym jest? Odpowiem na podstawie Pisma Świętego, które jest dla mnie najwyższym autorytetem w życiu i jest to mądrość z nieba. Więc czym jest biblijne uświęcenie? Ono ma, najdrożsi, dwa poziomy. W Biblii są przekazane nam, ludzkości, dwa poziomy uświęcenia. Pierwszy poziom, absolutnie fundamentalny, jest to poziom uświęcenia przez krew Jezusa Chrystusa, przez krzyż Golgoty, Jego śmierć i zmartwychwstanie. Najdrożsi, bez uświęcenia, czyli bez przyjęcia ofiary Chrystusa, doskonałej za nasze grzechy, nikt nie ujrzy Pana. Więc On, który nigdy nie zgrzeszył, przelał świętą krew, złożył ofiarę na krzyżu za nas grzeszników. Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. I tylko Jezus jest tym, który nigdy nie zgrzeszył, więc On mógł być złożony jako baranek. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Więc, kochani, jeżeli przyjmujesz przez wiarę ofiarę Jezusa, przyjmujesz Chrystusa do swojego serca, rodzisz się na nowo, twój duch rodzi się na nowo. Kto się łączy z Panem, jest z Nim jednym duchem. Jesteś uświęcony świętą krwią Chrystusa. Czyli pierwszy poziom uświęcenia jest związany z łaską Boga, albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Czyli przyjęcie Chrystusa, zbawienie nie polega na twoich uczynkach, ale na tym, co zrobił Chrystus dla ciebie. I wtedy jesteś uświęcony. I to jest ten pierwszy poziom, ale jest też drugi poziom biblijny, o którym mówi Pismo Święte od pierwszej do ostatniej praktycznie strony Biblii w bardzo wielu miejscach. I kładzie ogromny nacisk Bóg na to. Czyli pierwszy poziom to jest uświęcenie przez Chrystusa, nie z uczynków, ale z łaski, a drugie polega na uczynkach człowieka, uczynkach wiary, na pokucie, odwróceniu się od grzechów, zmiany sposobu myślenia i oddanie serca, życia swojej własnej woli Bogu. To jest życie w świetle Pisma Świętego, bycie wykonawcą słowa i życie według standardów, które Bóg nam przekazuje. Więc, kochani, ten poziom uświęcenia jest połączony, jest to współpraca nasza z Duchem Świętym, ze Słowem Boga. Bóg nam daje siłę, żeby nie grzeszyć, Bóg nam daje siłę, żeby pokutować, ale my musimy tego z całego serca pragnąć I czasami jest nawet tak napisane w Biblii, że jeśli ręka cię gorszy, odetnij ją i odrzuć od siebie. Jeśli oko cię gorszy, wyłup je. Lepiej z jednym okiem i z jedną ręką wejść do Królestwa Bożego, niż całym zdrowym być wrzuconym do piekła, gdzie ogień nigdy nie gaśnie, a robak nie umiera. Więc kochani, czasami pokuta wymaga od nas niesamowitej determinacji. Na przykład świat cię wciąga, grzech cię wciąga. To są pożądliwości, to jest coś, z czym się zmagasz. I modliłeś się już wiele, wiele razy i nic się nie zmienia. I teraz Biblia nam mówi, miej taką determinację, jakbyś miał uciąć rękę, czy wyłupać oko, czy uciąć nogę. Osiągnij taki poziom determinacji, a Bóg da ci siłę, żeby zwyciężyć. Ty nie zwyciężasz o własnych siłach, ale to jest relacja z Duchem Świętym. Natomiast od ciebie zależy ta praca, to pragnienie w sercu, pragnienie odwrócenia się od brudnych, zepsutych grzechów, które bohaterów biblijnych wielokrotnie całkowicie niszczyły. Przykładowo Samson, który pałał pożądliwością i żył w nieczystości, niestety zapłacił straszną cenę, grzechy go zniszczyły. I grzech, Biblia pokazuje, że zniszczył bardzo wielu ludzi wybranych przez Boga. Dlatego bez uświęcenia nikt nie ujrzy Boga. Kochani, musimy pokutować i zmieniać nasze czyny, myślenie, nasze życie, a Bóg nam daje siłę. Bóg nadnaturalną siłę z nieba. Jeżeli widzi nasze serce, nasze pragnienia, On daje nam siłę. Czyli kochani, uświęcenie, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Po pierwsze, uświęceni krwią Chrystusa, krwią baranka. To jest absolutny fundament wszystkiego. Chrystus daje nam życie wieczne, rodzimy się na nowo i On jest dla nas alfą i omegą. Drugi poziom uświęcenia to jest pokuta z martwych grzechów, martwych czynów, odwrócenie się do świętości i życie w świetle mądrości Pisma Świętego, w mocy Ducha Świętego tu na ziemi. Kochani, Jezus Chrystus jest Panem, ma wszelką władzę w niebie i na ziemi.